Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. Dzisiaj na stole dwa portery bałtyckie, które okazały się na Baltic Porter Day tegoroczny dwa tysiące dwudziesty czwarty. Chyba było delikatne spóźnienie, w każdym razie ja dorwałem <clears throat> ten chyba czteropak w Biedrze. Fortuna wypuściła jako wersję specjalną, jako nowość porter bałtycki z drewnem amburany z Boliwii i dodatkowo były jakieś beczkowe inne rzeczy, których obecnie nie mam, plus podstawka. Tak więc pobawimy się jak za dawnych dobrych czasów w ślepy test. No a cóż, amburany nie próbowałem, więc może mnie czymś zaskoczy. Zatem podstaweczka plus podstawka z dodatkiem drewna drzewa amburany z Boliwii. Za chwilę Marlena rozleje i zobaczymy.
Cześć, witajcie, więc tak jak docent mnie zapowiedział, mam za, za zadanie rozlać tutaj te mm, dwa piwa. No i tak jak powiedział, wracamy do tego e, testingu ślepego, więc zobaczymy, jak mu pójdzie. Sama też jestem ciekawa, jaka będzie różnica e, między wersją podstawową a z dodatkiem. Okej. I jeszcze to drugie. Myślę, że jak na tą porę roku, a, którą mamy za oknem, jak najbardziej takie portery bałtyckie. To jest coś naprawdę fajnego, co można popróbować. Eee, no dobrze, no to zaraz docent do Was wróci. Miłego oglądania. Trzymajcie się.
No prosiłem Marlenę, żeby tak <laughs> polała z pianą, ale nie wiem, czy kwestia nalewania, czy rzeczywiście te piwa taką marną pianę mają? No, hmm. Piana naprawdę szczątkowa. E, dobra, wąchamy od lewej strony. No, różnica myślę, że jest potężna w stosunku do klasyka. Tak, no chyba tutaj ślepego testu nie ma co robić, więc tak, <laughs> to piwo pachnie. To jest szarlotka, cynamon, wanilia, ciasteczka, pastry. Pastry, zupełnie nie mój klimat, od razu zauważalne te aromaty cukiernicze. Dla mnie niekoniecznie, dla fanów cukiernictwa pewnie Amburana jest ok.
Tutaj klasycznie bałtycko, czyli śliwka, śliwka węgierka, czekoladka. Ten aromat zdecydowanie bliższy mojemu sercu. Słuchajcie, ja też tak zrobię od razu. Biały to jest klasyk. <laughs> Z, z drewnem po prawej. Yy. <laughs>
Ale ja źle napisałam.
Yy, dobra, Marlena, yy, super, z drewnem po prawej, okej, dobra, dziękuję. Yy, powąchajmy po prostu butelkę. Tak jest, jest, ma, mamy ten aromat. Tak jest, tutaj, więc sprawdźmy, czy rzeczywiście się źle pieni. Czy było tak oszczędnie nalane. Zamieszajmy obydwa. Tak, no tutaj już ta piana lepiej wygląda. Klasyczne, znaczy właściwie nie klasyczne, tylko firmowe szkło, które było właśnie w tych zestawach. Nie wiem, czy tą myśl dokończyłem, czy, czy mi uciekła. Zestaw pojawił się ósmego lutego w tłusty czwartek w Biedrze. Właśnie z Amburaną, z tymi beczkowymi i z klasyką. Cena tego zestawu, Jezus Maria, nie pamiętam, chyba około trzydziestu złotych. No ale to było coś, ale de facto było chyba dwa tygodnie już po Baltic Porter Day i ogólnie jakoś już tej wiosny nie chciałem tego próbować, więc próbuję to teraz dziewięć miesięcy po ukazaniu się piwa w sklepach, a daty sami zobaczcie jakie są. Do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, Amburana piątego listopada, czyli jeszcze dwa lata. Klasyk, podstawka ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego szóstego, prawie dwa lata. Dobra, jak po tych dziewięciu miesiącach? Szczerze mówiąc, tutaj sobie później to sprawdzę. Tak, jeżeli chodzi o pianę, zobaczcie, tutaj cały czas ta piana zostaje tutaj opadła, więc to drewienko nie wpłynęło pozytywnie na pienistość. Zdrówko. Czekolada. Początkowa słodycz, ale słodycz, słodycz, słodycz i czekam na tą kontrę paloną, ale jest taka bardziej czekolada gorzka. Hmm? Fajne.
Zastanawiam się, ostatnio wrzuciłem na Face'a, yy, miał być post z cyklu yy, coś, yy, na czym się sparzyłem, jakieś wtopy i yy, na, na początku wrzuciłem Grimbergena, Blancha, a potem myślałem, że ten Żywiec Porter to będzie wtopa, jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty czwarty. Okazało się, że bardzo przyzwoity poziom trzyma. I tak się zastanawiam, że spokojnie mogłoby być konkurentem również dla Komesa. To nie jest tak właśnie, że Komes tutaj by położył na łopatki yy, żywieckiej Porter. A myślę, że różnica w cenie jednak jest. Brakuje mi tutaj trochę tej kontry. Jest słodko początkowo, potem trochę wchodzi ta gorzka czekolada, ale brakuje takiej kontry w typie albo goryczkowym, albo palonym. Ten, to piwo jest jak gdyby za mało złożone, za, ba-, za mało kompleksowe. Alkohol na pewno bardzo dobrze ukryty. To jest dziewięć procent, ale pozostawia niedosyt. Dobra, zobaczymy jak Amburana, czy rzeczywiście te wszystkie cukiernicze aromaty są odzwierciedlone w smaku. Zdrówko, żebym się nie zasłodził tym. O! To jest ciekawe jednak piwo, ponieważ jest ten kontrast. Mamy y, cukierniczy aromat, a w smaku jest według mnie nawet bardziej głębsze niż podstawka. Fajny dysonans między słodkim aromatem, a takim głębokim, ciemna czekolada z cynamonem. To nie jest wcale słodkie. Smak naprawdę jest intrygujący. No właśnie, ciekawe jak y, to piwo zostało odebrane w środowisku y, pastry headów, bo jednak w smaku wcale słodyczkowe y, nie jest. To co? Jak zwykle u docenta, jeżeli dwa piwa nie są spełniające oczekiwania, to najlepiej je zerżnąć. Więc zerżnijmy no mniej więcej po połowie. Może żeby trochę tego aromatu yy, mocniejszego nie było, to tak dałem jedną trzecią. Zobaczmy w takim razie, co występuje po zmieszaniu tych piw. Fajnie, bo aromat tylko delikatnie przeszedł z Amburany. Mamy bardziej cynamon, już ta, już ta ciasteczko, ta wanilia padło. Jest mniej intensywne, a jak w smaku?
<laughs> Nie. To nie jest to, to nie jest to. Stało się, no stało się takie cierpkie. Jest aż tak cierpkie, że aż buzuje w kubkach smakowych. Bardzo dziwne, co się stało z tym piwem po zmieszaniu. Takie mam wrażenie czeskiej kofoli. Takie motywy karmelowe, takiej właśnie wygazowanej coli. No nie jest to y, dobry pomysł, żeby mieszać te piwa. Cóż, y, mam taki trochę niedosyt po tej degustacji. Ym, żadny z tych piw nie jest y, piwem, do którego chciałbym wrócić. Ym, tutaj trochę y, za mało się dzieje, za mało kompleksowy. Y, tutaj ten dysonans między aromatem a smakiem, więc... Hmm. No właśnie, dajcie znać, jak u was komesy, który wy wolicie, który najbardziej szanujecie. No i tyle. Na razie.